Dobry wieczór Państwu. Witam na pomeczowej konferencji prasowej po pełnym emocji meczu pomiędzy B M Stal Ostrów Wielkopolski a Legią Warszawa, wygranego przez Stal Ostrów Wielkopolski dziewięćdziesiąt sześć do dziewięćdziesięciu dwóch. Jest z nami trener gości Wojciech Kamiński, a także zawodnik Dariusz Wyka. Panie trenerze,
Gratulacje dla trenera Milicicia i zawodników i drużyny Arged B M Slam, e, nie Slam, Stal, przepraszam, Ostrów Wielkopolski, e, zwycięstwa. E, dziękuję. I, i tak naprawdę, mimo że nie wyszliśmy na prowadzenie, zbliżyliśmy się na tyle blisko, że zrobiło się naprawdę nerwowo. E, w końcówce może za dużo błędów, trochę zabrakło zimnej krwi. Może jakieś moje złe decyzje, różnie to bywa. Natomiast y, przegrywamy mecz i to jest dla nas naj, naj, najważniejsze i najsmutniejsze. Y, natomiast ja generalnie nie upatrywałbym naszej przegranej w tej końcówce meczu, a zdecydowanie w pierwszej połowie, bo i w pierwszej kwarcie, i w drugiej kwarcie za dużo daliśmy gospodarzom zdobyć łatwych punktach, punktów po, po kontrach, po naszych e, złych rzutach. E, gospodarze się napędzili i wy-, wy-, stworzyli sobie przewagę i, i później na pewno grało się dzięki temu dużo lepiej. Dziękuję.
Darku, poproszę o Twój komentarz do meczu.
Tak jak trener powiedział, gratulujemy drużynie z Ostrowa za wygrany mecz. Wiadomo, że nie możemy zaczynać tak meczu, bo ciężko później wrócić do jakiejkolwiek gry. Czapki z głów, że w miarę jakoś wróciliśmy, ale wiadomo, jak się da tyle takich szybkich ataków, tyle tak efektownej.
Pod, spod kosza, ale po rolach, nie po grze jeden na jeden. To jest pierwsza rzecz. E, druga rzecz to jest obrona. No, mieliśmy problem, więc chyba nie, nie było źle. Natomiast nie mieliśmy jakiejś specjalnej taktyki, że musimy wszystko pchać pod kosz, bo, bo jak nie pchaliśmy, a graliśmy cierpliwie po wodzie, to te pozycje dla wysokich się, się znajdowały. Bo i, i Darek, proszę bardzo, sześć na sześć z gry. Czyli znaczy się, że te piłki dostarczane były w odpowiedni sposób. Mogło być one były w odpowiedni sposób. Mogło być ich więcej, no ale to jest i tak dobry wynik.
To jeszcze chciałem zapytać o cele Legii Warszawa w tym sezonie. Dobrze rozpoczęliście sezon FIBA Europe Cup. Liga w zeszłym sezonie półfinał, poprzeczka troszeczkę.
Znaczy ja myślę, że w Legii Warszawa jest jak w Ostrowie. W każdym meczu gra się o zwycięstwo. I ani kibice, ani, ani zarząd, ani właściciele nie, nie chcą grać o, o tylko byt w lidze, więc zawsze jest presja i zawsze gramy o zwycięstwo. I nie ma celów minimum. Po prostu nie stawiamy sobie celów minimum. Chcemy walczyć o to, żeby w każdym meczu pokazywać się z dobrej strony na dwóch frontach i w każdym meczu, tak jak wspomniałem, walczyć o zwycięstwo. A, mini, a, a takich celów to nie, nie ma postawionych. Musimy wygrywać.
Czy jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo.
Nie.
Dziękuję.
Proszę.
E, Witam w drugiej części konferencji prasowej po meczu B M Stal Ostrów Wielkopolski Legia Warszawa, wygranego przez naszą Stalówkę dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt dwa. Jest z nami trener Igor Milicić i nasz gracz e, James Florence. Trenerze, proszę o krótkie podsumowanie meczu.
Mecz, gdzie, gdzie wszyscy wiedzieli, że gramy bez centrów, bez trzech Polaków, którzy są w normalnej rotacji. Wygrani, ja mogę tylko się cieszyć. W tym meczu trzeba przede wszystkim podziękować kibicom. Oni nam dali tą energię, dali nam nie tylko przez moment, że, że, że był hałas na, na trybunach. Ten hałas był cały czas i w trudnych, właśnie o to chodzi, w trudnych momentach, jak nam nie szło w czwartej kwarcie, kwarcie, to kibice byli naszym naprawdę szóstym zawodnikiem. To jest świetnie, że, że zespół i kibice żyją razem i, i że udało nam się wygrać mecz z bardzo trudnym przeciwnikiem w takich okolicznościach, jakim jesteśmy w tej chwili. Teraz najważniejsze, żeby sztab medyczny mocno pracował, żeby, żeby zawodnicy wrócili do, do stanu, powiedzmy, fizyczności odpowiedniego i, i to jest w tym momencie najważniejsza sprawa.
Dziękuję. Uh, James, how do you feel after uh, about uh, your team score?
Um, very tough game. Very tough uh, without our five man, without Damian, without uh, Kuba. Um, Mike and Denzel and everybody did a hell of a job. Um, great team effort, and uh, Coach had a lot of good ideas to solve this problem, and um, I'm glad we got the win.
Thank you. Uh, pytania?
Trenerze, to ja może zacznę.
Mówi pan, że graliśmy bez Damiana, nie ma cały czas Kuby Wojciechowskiego. Pytałem już o to w zeszłym tygodniu. Czy teraz jest jakaś decyzja, czy będziemy się wzmacniać, czy będziemy czekać, no bo sytuacja nie jest najłatwiejsza dla pana pewnie, no bo ta rotacja jest niezwykle wąska.
Jest, jest niezwykle wąska, natomiast e, pewnych rzeczy nie prze, przeskoczymy. E, działamy wszyscy w klubie, i właściciel, i prezes, i, i trenerzy, działamy, żeby sobie pomóc, natomiast e, trudne są okoliczności, e, działamy. Czy, czy, czy będziemy mieć pomoc w postaci kolejnego zawodnika, czy, czy nie, e, przyszłość pokaże. Natomiast e, jesteśmy świadomi, gdzie jesteśmy, jak jesteśmy. Na razie mamy to, co mamy i z tym będziemy walczyć do upadłego.
To jeszcze chciałem zapytać o czwartą kwartę. W drugiej połowie był taki moment, gdzie była ta przewaga dziesięć dwanaście punktów i mam wrażenie, że czasami rękę wyciągaliśmy do zawodników Legii, bo te akcje były krótkie i oddawane rzuty za no te fragmenty, kiedy Legia się zbliżała.
W pierwszej połowie trafiliśmy te rzuty, w drugiej połowie nie trafiliśmy tych rzutów. Natomiast obroną wyciągnęliśmy mecz. Grać w rotacji o, o ośmiu zawodników bez podkoszowego, gdzie, gdzie to jest dodatkowy wysiłek dla każdego, żeby pomagać pod koszem, jest bardzo ciężko. Legia jest wspaniałym zespołem, który mają jedenastu zawodników, którzy mo- mogą odmienić losy meczu i byłoby czymś naprawdę wyjątkowym, gdybyśmy mogli grać czterdzieści minut z takim zespołem. I tak myślę, że możemy być super zadowoleni, że, że pierwszą połowę my wygraliśmy tak naprawdę trzy kwarty. W czwartej kwarcie oczywiście nie egzekwowaliśmy planu na zonę, tak jak chcieliśmy grać, natomiast te, te rzuty były otwarte. W pewnym momencie, jak przestaliśmy grać nasze ataki, zespołowo egzekwować nasz atak, to dochodziło do indywidualnych popisów, których tak naprawdę nie chcemy. Natomiast tu trzeba brać pod uwagę zmęczenie, że, że, że to wszystko wpływa, że nie zagraliśmy przez czterdzieści minut. Natomiast obroną wyciągnęliśmy w końcówce mecz i tak jak jeszcze raz wspomnę, kibice nam bardzo w tym pomogli.
To na koniec już pytanie troszeczkę z innej beczki. Kiedy możemy spodziewać się pierwszych powołań reprezentacyjnych trenera Igora Milicicia, bo już w listopadzie dwa pierwsze mecze kwalifikacyjne do Mistrzostw Świata?
I already know already. He asked me about the national team.
Myślę, że w, za parę dni będą ogłoszone szeroki skład.
Czy jeszcze jakieś pytania? Dziękuję bardzo.